Witam wszystkich serdecznie. Jest to piecyk gazowy, kocioł gazowy Vaillant. Jeden ze starszych modeli produkowany przed 2000 rokiem. Na obecną chwilę widać tutaj zaciemnienia, gdzie gaz po prostu wypływał bokiem. Jest na tyle zabrudzona część grzewcza, że po prostu ten gaz nie ogrzewa odpowiednio wody i nie dostarcza odpowiedniej temperatury. Na obecną chwilę jest on już częściowo rozebrany. Jest tu część odbierająca opary, komin, boki. Będę zabierał się do demontażu górnej części, czyli muszę zdemontować te dwa węże i cztery śruby po obydwu stronach pieca, cztery śruby mocujące. Tak wygląda problem, który dostarczał nam wielu kłopotów, to znaczy pod prysznicem miałem <clears throat> kłopoty, że <clears throat> następował wielki spadek temperatury. Zobaczcie Państwo, ile gruzu po poprzednich remontach jakiś gruzu zostało na piecu. To wszystko ewidentnie jest do wyczyszczenia. Tak wygląda na wpół rozebrany kocioł. Widać tutaj palniki, które widać, które nawet źle paliły, bo są okopcone. Trzeba będzie to też również przeczyścić. A oto nasz wymiennik ciepła. Widać już przeloty na drugą stronę, elegancko wyczyszczone są grzałeczki. Także przystępujemy do <clears throat> ponownego montażu. Oczywiście u góry palniki również zostały przeczyszczone wszystkie. Ten wygląda na troszeczkę ciemniejszy, ale tylko z tego względu, że był więcej opalony. A więc przystępujemy do ponownego montażu. Widzimy próbny rozruch pieca, na razie bez osłon. Palniki pracują prawidłowo, nic tutaj nie wypływa, żaden ogień, bo wcześniej tak było, że w tych oto miejscach tutaj wypływał mi ogień tak na zewnątrz. Na obecną chwilę zwiększyłem troszeczkę ciśnienie na barach, żeby Ewentualne mieć z czego odpowietrzyć instalację całą wodną. Całe ewentualne powietrze, które zbiera się w instalacji, jest tutaj upuszczane automatycznie przez taki zawór, który pobiera, czy wypuszcza właśnie te powietrze z całej instalacji. Jak widać, na obecną chwilę powinien ładnie, spokojnie pracują. Temperatura na tym rośnie. Tutaj jest taki zaworek do upuszczania. Jest taki zaworek do upuszczania. Jak jest za wysokie ciśnienie, to on właśnie automatycznie sam wypuszcza. Ja teraz to zrobię ręcznie. Można to upuścić. Jak upuszczam, widać, jak spada ciśnienie na manometrze. O, na obecną chwilę upuściłem tej wody. Nie jest to wiele, ale poprawa powinna być skuteczna. Spróbuję odkręcić ciepłą wodę w kranie. Przeszedł piec na tryb <clears throat> ogrzewania ciepłej wody. Palniki pracują dalej. Woda bieżąca już jest gorąca, czego wcześniej nie było. Musiałem bardzo długo czekać na to, aby była ciepła woda w kranie. Czyli poprawa jest diametralna. Dziękuję. To by było na temat. Tyle na temat mojego filmiku. Życzę, przede wszystkim nie zapominajmy pod jedną podstawową rzeczą. Przed rozpoczęciem jakichkolwiek prac trzeba zamknąć dopływ gazu. Przed demontażem płaszcza wodnego należy najpierw spuścić wodę z pieca, czyli tym zaworem po troszeczku, po miseczce można odpuścić sobie całą wodę z pieca, a reszta w instalacji, która jest, będzie w grzejnikach zostanie. Tak wygląda na wpół już złożony piec. Brakuje tylko części pierwszej pokrywy przedniej. Zamontowałem sobie taką półeczkę na dole, obudowałem panelą. Wystarczy założyć tylko klapę przednią i gotowe. Piecyk pracuje normalnie, bez zarzutów. Pozdrawiam.